Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Prawie dziewięćdziesięciu zawodników z całego regionu stanęło na starcie pierwszego biegu ulicznego o Nowińskie Kominy. Bieg wyruszył w asyście kilku radiowozów o godzinie trzynastej z podkrytej pływalni Perła. Trasa o długości pięciu kilometrów prowadziła ulicami Białe Zagłębie, Przemysłową, drogą powiatową koło mostu na Bobrzy, przez Trzcianki i ulicę Perłową. Finisz był na stadionie w Nowinach. Na szczęście na pół godziny przed rozpoczęciem biegu przestało padać. Pomysłodawcą biegu był Jacek Kania, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Perła w Nowinach, a organizatorami G O K Perła, Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Nowinach oraz Kielecki Klub Lekkoatletyczny.
Tak naprawdę to nie jest pierwszy bieg, ponieważ w latach sześćdziesiątych odbywały się już takie biegi uliczne przy okazji Dnia Budowlańca i wtedy pracownicy zakładów cementowo-wapienniczych biegali już przez osiedle, biegali w, po naszym terenie, po terenie gminy na, takich, na tego typu zawodach. Sama idea nazwy Biegu Pięć Kominów jest takim symbolicznym, symboliczną nazwą. Chodziło tutaj głównie o to, żeby zaznaczyć te, te kominy, po, powiedzieć o ich, że ich było pięć, więc tak naprawdę stąd wziął się, wziął się dystans pięciu kilometrów. I głównie chodzi o to, żeby przypomnieć, cał, przypomnieć tutaj wszystkim o, o istnieniu naszych zakładów cementowo-wapienniczych, o istnieniu przemysłu cementowo-wapienniczego, wydobywczego, dzięki któremu tak naprawdę mamy tutaj pieniądze, gmina się może rozwijać, a przy okazji dużo ludzi, dużo mieszkańców jest związanych z tym, z tym przemysłem. To taki raczej symbol, myślę, że trzeba podchodzić do tego, trzeba podchodzić do tej nazwy z takim uśmiechem, dużym uśmiechem, pamiętając o historii jednocześnie.
Przygotowując bieg, Jacek Kania dotarł do materiałów archiwalnych z lat sześćdziesiątych, w tym zdjęć przedstawiających biegaczy w Nowinach. Na zdjęciu, które zostało dane na plakat obecnego biegu, z numerem trzydziestym pierwszym biegnie Tadeusz Gwarda, mieszkaniec osiedla Nowiny, a tuż za nim Zbigniew Pelikański, którego córka Beata Kacprzak przekazała fotografię. Tadeusz Gwarda został zaproszony na otwarcie biegu o Nowińskie Kominy. Wspominał też biegi z lat sześćdziesiątych.
To, co widać na tym plakacie było, to to organizowała Dzień Budowlany. No i uczestniła, uczestniczyła młodzież, były biegi, były podnoszenie ciężarku, rzut kulą, Także no, organizowali w ten czas i fajnie to było, razem, wspólnie można było, potem ognisko wspólne i rzeczywiście no ładnie to wyglądało i młodzież po prostu zachęcali starsi do takiej zabawy. No.
Znak do rozpoczęcia biegu strzałem z pistoletu dał Stanisław Barycki, wójt gminy Sitkówka-Nowiny, a ostatnie dziesięć sekund przed startem odliczał Tadeusz Gwarda. Bieg o Nowińskie Kominy był także biegiem o memoriał Jana Bieńkowskiego. Tuż przed biegiem głównym przedszkolaki, młodzież szkolna i gimnazjalna startowała w biegach przełajowych. Ogółem biegało ponad sto pięćdziesiąt młodych mieszkańców gminy Sitkówka-Nowiny. W biegu o Nowińskie Kominy obok doświadczonych biegaczy z tytułami mistrzów Polski biegli także amatorzy. Z numerem sto czwartym wystartował ksiądz Tomasz Gocel, wikariusz z parafii w Nowinach. Najmłodszy uczestnik biegu miał szesnaście lat, a najstarszy Zbigniew Szkurłat sześćdziesiąt trzy lata. Po przekroczeniu mety wszyscy uczestnicy biegu otrzymywali medale wręczane przez wójta Stanisława Baryckiego, dyrektora Jacka Kanie i Tadeusza Gwardę. Trasę biegu najszybciej, bo w czasie piętnastu minut i czterdziestu trzech sekund pokonał Dawid Kubiec. Drugi na mecie był Sylwester Lepiarz, a trzeci Damian Sator. Wśród kobiet najszybsza była Monika Gielec przed Ewą Rymut i Moniką Chruściel. Za rok zapraszamy na kolejny, drugi już bieg o Nowińskie Kominy.